Dzień dobry, cześć z tej strony wankuszu. Witam Was w kolejnym odcinku. To się wygra z gry Star Wars Squadrons. Tydzień przerwy, ale dziś wracamy i to jak zwykle z imperialnym rozmachem. Zapraszam. Grey, co chce od nas Grey? Posłuchajmy. When Captain Carol said she was bringing in one more pilot, I didn't know what to expect. I've been flying a long time. This wouldn't be the first squadron I've seen compromised by nepotism. But you did well today, pilot. Most spy extractions end with significantly more casualties. If the team had any reservations about you joining Titan Squadron, you certainly put them to rest. Now let's go. Captain Carroll is waiting. Bendenadel Titan free. Oh, tak szybko. No, dobra. Ktoś jeszcze coś od nas chciał? Nie, tylko nasz TIE fighter.

Marvelous work securing Agent Thorne. You've exceeded your previous statistics by oh forgive me. I'm so familiar with your profile that I forgot we haven't actually met. I'm LT514, Imperial Intelligence. I'm eager to performance in the upcoming mission. Captain Carroll, shall we proceed with the briefing? Oceniany jest masakra. No, dobra. Posłuchajmy tej odprawy. Agent Thorn's intel has paid off. We've learned that a convoy of New Republic engineers is traveling from Hosnian Prime to Project Starhawk's secret base. Their chartered path leads them straight through the contested territory of Desevro. Desevro. According to our new information, the convoy will attempt to conceal its presence in a local debris field. Follow the convoy through the wreckage and allow them to jump to hyperspace. We will calculate all possible destinations along their trajectory to find Project Starhawk. You must not be detected. squadron. tylko nie skradanie. Once the convoy is clear of the debris, it will leave the system, pointing us toward their hidden headquarters. Once we have their jump vector.

His fleet is already in ruins after initiating several battles that were frankly quite unnecessary. Captain Amos is... enthusiastic. I'm hoping he's not a fool. The Empire can't afford to lose assets at this stage in the war. I agree wholeheartedly, Captain. After your impressive work at Hosnian Prime, this should be an effortless mission for you, pilot. not misplaced. Ma się rozumieć. Dobra. Pewnie jeszcze w hangarze ktoś będzie coś od nas chciał. znając życie, Idziemy do naszego taja i przyjrzymy się dzisiaj dokładnie wyposażeniu, bo ostatnio była lipa. Dobra. Zapomniałem jak się pani nazywa. Sol. Dobra. Słucham ciebie, Sol. Co masz do powiedzenia? It's good to see Admiral Sloane's spy network is We can't in the dark. Half of the Empire's fracturing is down to commanders operating in isolation, without a grander strategy. They forget we're all one Empire, or should be. Perhaps annihilating this Starhawk will bring us together. You see Admiral Sloan's overall goal, yes? Unify, purify, and inspire. When we defeat this new Republic, we'll have survived the Crucible and come out stronger for it. On to bigger things. Prędzej New Order, moja droga, już nie Imperium. Dobra. Gray, co ty nam powiesz? Prosta misja, mhm. Na pewno. Long way from civilization to Bierzemy, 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 bierzemy. A mamy typowego taja z tego co widzę jeszcze Von Rigg. Co nam Von Rigg chce co powiedzieć? The captain has a personal stake in Starhawk. A vendetta with Lyndon James. Take it from me. No to jest komisja rozpoznawcza. Żadnego strzelania, niczego więcej. Nie szalej, kobito. No. Iden-wersja znam, ale Erika Quill niekoniecznie. Nie kojarzę. Ja, może wy tak.

Czyli dzisiaj asysta, moi drodzy, działo jonowe do wyłączania myśliwców. Lewy pomocniczy maskowanie eskadry. Prawy pomocniczy pole taktyczne. Przeładowanie głowice poszukujące, czyli to jest pod E, żebym znowu nie robił lipy tak jak ostatnio. No dobra, no to jednak lecimy sobie, rozpoczynamy misję. Zwiadowczy taj, Reaper. Mm, będzie się działo, moi drodzy, będzie się działo. Uuu, jej! Yeah. Tym to jeszcze nie latałem. Troszeczkę jak Python z Elite Dangerous. To tak awansowałem, że teraz dbam o moich członków załogi. Nie jest i złomowisko. Ta kapitana? Cóż tam wygląda? Kapitan Amos jest błędny. Zabiegł swojej ruchy na ruchy na ruchy na ruchy. And lost several destroyers by the look of it. At least his recklessness allows us to stay hidden. Stay together and keep your distance. The convoy can't know we're tracking them. Yes, sir. Titan 3's radar jammer will make it harder for the enemy to track you. Use it wisely. Maskowania skadry wrogowej zazwyczaj mogą wykryć ją na sensorach z dużej odległości, ale są pewne komponenty, które pozwalają Ci poeksperymentować z użyciem niewykrywalności. Użyj maskowania skadry, aby Twoi słusznicy tymczasowo zniknęli z wrogich sensorów. No dobra, myślę, że później troszeczkę daleko jesteśmy, jeszcze spróbujemy. Cztery są w zasięgu, cyk. No to zbliżamy się. A będę wiedział kiedy się skończy nasze maskowanie? Po głosie chyba. Dobra. Kolejne. Lecimy powolutku. Dalej eskadra. Szyk!

Uniknij wykrycia. Zaliczone. Czyli co? Teraz napieprzamy. I tyle z ukrycia. I tyle z ukrycia.

Co tu się odwala? Tej nawalili tych rakiet sporo, Wam powiem. Gdzie jest kolejna rakieta? Tu. Dobrze, że rakiety mają Cię większą sygnaturę. Ostro, ostro, ostro. Oj.

Zwracać przez... Zdjęli mu słony. Ja pierdziele. Dosłownie strange feelings. Ile mamy zdrowia? 89. Gdzie jest ta rakieta? Za nami.

Dezaktywuj Mmmhm x to mi zdejmijcie, a my lecimy na nie Kurna Czemu nie mogę?

Lecimy, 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 lecimy. Nasze transportowce. Eskortu jeszcze lepiej. O, ja prawdziwie. Ja tylko mogę ich swingi wyłączać, nie? Nie wiem, czemu nie mogę tych rakiet balistycznych. Coś zrobiłem? Pole taktyczne to przenośny generator pola ochronnego, który możesz wystrzeliwać w stronę sojuszniczych celów. Przyczepi się do przyjaznego statku, dając mu dodatkową ochronę. Jest to szczególnie użyteczne, kiedy Twoja misja polega na obronie lub eskorcie wrażliwego celu. Fajnie! Wychodzi na to, że jestem sam dla siebie. Menga. excellent Shuttle team, prepare to board. Seize the data. Find out where these ships were headed. Shield the shuttle, Titan Three. Titan Three, help us finish off the enemy fighters. The boarding party has reached the transport. Stand by. Tactical shield on you. Dobra, wyłączeni. will always prevail. I implore you to retreat. And ruin my spotless record? <laughs> you are outgunned, sir. Because you shot down my missiles. Fine. I wash my hands of this, Captain Amos. Oh. the glory shall be fine Zdjęłaś pięknie. Jak rakieta mnie namierza, skoro... Dobra, tak się to robi w Imperium. Gdzie jest Kolejny jest tu. Powiem wam, że nie łatwo jest tutaj walczyć pociskami jonowymi z X-Wingiem. No tam, niech sobie namierze. Oj. Dobra, rakieta unieszkodliwiona, ale oberwaliśmy potężnie. Oberwaliśmy tą rakietą i tak. Cholera. To jest myśliwiec wsparcia. wsparcie. Macie go. Macie

Uh. I don't know, ...coordinates for the Starhawk dockyards, but the rest of the data banks are empty. Engineers must have wiped the rest when Captain Amos blew our cover. They were so close. That idiot Amos deserves to go down with his ship. Knowing the sector at least narrows our search. it can't hide forever. Titan, eliminate. Let Lyndon know we're coming for him. No! No! The Endos. Uuu, nawet dostaliśmy dużo materiału. Misja ukończona. Wtrącenie się kapitana Amosa kosztowało go życie, ale udało wam się pozyskać współrzędne sektora, w którym znajduje się projekt Starhawk. Nie jest tylko kwestią czasu, zanim eskadra Titan tam dotrze. Misja ukończona. Chrom, medal skuteczności. Nie za co? E, Misję 5-14 minut lub mniej, proszę, o dziwo. Dezaktywowano wszystkie transportowce GR75. Nie udało mi się ukończyć misji bez umierania i powstrzymać dowolną rakietę przed uszkodzeniem GR75. Nie jest najgorzej, moi drodzy, dziękuję ślicznie, że byliście dzisiaj ze mną. Trzymajcie się i do niedzieli. Smacznego czołem. Cześć.